Siemanko kochani, z tej strony Alex siedem cztery Alex.
Bez muzyki.
A to jest nasza największa misja pod tytułem Herobrines Return. Ze mną jest pan Maksymilian i dzisiaj staniemy oko w oko z najstraszniejszym potworem z Herobrine.
Siemanko!
Dzisiaj zaczniemy sobie taką serię fabularną.
A to jest retro. Nie, nie.
Herobrine Returns.
Tak, i wszystkim trochę.
Herobrine, dzisiaj cię pobijemy.
Ja nie, nie cierpię strzelać, nie umiem strzelać. Czy tu mamy nieskończoność?
Tak, mamy.
Nie znam się na tym, ja nie, ja, ja tutaj nie.
Trzeba tutaj postrzelać, ale weź mów takim bardziej epickim głosem.
Nie, nie wiem, nie wiem. A! Nie, tam co to będzie, to jest normalne.
O, jest!
To jest normalna. A, one się zakryły.
Udało się.
One się zakryły. Po prostu.
O nie! Szkielet.
Wiesz co, ja cię będę bronił po prostu. I tu są te latające creepery.
Ja będę...
Creepery. Creepery. Fly creepy. Strzelaj tam, ja tutaj będę chodził.
Staram się. Ale ty też je bij.
No ja, ja biję tutaj o to. Ty nie strzelaj w creepery, tylko strzelaj w te oczy.
To bij. Ale oczy są zamknięte na razie.
Nie, zginę, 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 zginę.
One mają szarpka dobrego. O nie!
A dobra, a ja żyję.
Lol. Nie. Lol, lol. Mam tak mało życia. Broń mnie, Max.
No to chodź tu. Nie uda mi się. O.
Dobrze, że mamy aż tyle duszy.
No.
Inaczej byłoby już po nas.
Tamten to już wyszedł.
Dobra, strzelam w oczy, broń mnie.
Koniec, koniec. Dziękuję, żegnam państwa. Bardzo miła była. Albo dobra, przeżyłem. Zgiń!
O lol! Broń mnie, Max!
O nie podda się. Oj.
Jak ja mam do nich strzelać, jak ciągle nie napierają szkieletony? Mroczniutkie.
Nie mogę jej. A już. O Jezu, ale Mam, od tyłu mnie dają. One ma są dobre, co one tak mają te?
A myślisz, że mnie nie? O, znalazłem ukrytą skrzynkę. To jest łuk.
To
O, lol. Dobra, postaram się z nimi wygrać, ale nie wiem, jak to mi pójdzie. Ja nie jestem aż taki koksów skeleton z P V P.
Armor jakiś jest, Potrzebny mi armor.
Ej, Max, uważaj na niego.
No gin, szkielecie.
No i widzicie, moi drodzy, jaki tu jest straszny rozbit. O, lol. Nie, kto?
Uciekaj!
Quicker. Shot ace, shot ace, szybko!
A.
Shot ace!
Shot, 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 shot. Shot, gincie, gin! Dobra, przeżyłem.
Lol, nie! Ginę, ginę!
Patrz się, uciekaj! Nie krzycz! A!
Burn it today. O nie, jestem taki jak Deadpool.
No. Znowu się pali.
Dead!
Mleko, wyle... spróbuję wylać u ciebie mleko. Nie mam tego mleka.
Tak w ogóle to jestem bardzo ciekawy. Lol. Bigo, Bigo, Max, Bigo, Bigo.
To gin! Dobra. O Jezu, nie, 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 żyj!
Który łuk jest lepszy? Hard? Ja mam taki bardzo fajny łuk.
Gin. O kurde, podpaliłem się.
The Raven.
On podpali mnie.
Mnie też
A nie, on nie podpala, jak się pali, tylko zombiaki tylko podpala. Bo mnie uderzył. O, tu skrzynka jest, o, ty chyba wygrałeś.
wziąłem tutaj, był taki fajny Raven Blow, Bow. Był bardzo fajny.
Skryły się, odkry... zakryły się raczej. A czekaj, idę tam, próbuję strzelać.
Ten Raven Bow.
Ja, ja nie strzelam, bo mam słabego cela. Tak. No Boże, gdzie ja tam cel? O Boże. Tak dawno nie używam tego słowa. Dajesz. Dajesz.
Próbuję zestrzelić to oko
Jestem kiepski w tym.
Skeletrona. Chyba tak się mówi na tego bossa, Skeletron. O, udało się nam.
Szkieletem.
Skeletron.
Nie, nie udało się, to on po prostu schował oczy. Chyba.
O lol! Niech to!
Udało się, czy nie?
Nie udało się, trzeba tam wejść. Ale to nie jest łatwe.
Weszłem. Ale tu wszedłem. Tylko patrz się palę.
Please.
Co mam tu zrobić?
Please. Jej! Dostałem duszę.
Nie. Czyli mamy teraz sto liści. Ja nie da się tego ugłosić.
Co mam? O, lol. Jakie to o.
No wszystko zabierz. No wszystko zabrałeś.
Chcesz kości? Ja muszę sobie zmienić butki.
No tak szło, tak szło.
Masz tutaj to. Ja muszę sobie też spodenki zmienić. I chestplate.
O, spodenki, a masz spodenki jakieś? Jeszcze? Takie nie zepsute?
To mam.
Aha. Dobra, to poczekaj, naprawię sobie.
Ze zbroi. Jeszcze to i poczekaj. Mam taki, tej Raven Wing blow, bow.
O dobra, mam pełne spodenki.
Jeszcze mam taki Derweight Sword.
Czekaj.
On jest trochę lepszy od Victorious Grace, aczkolwiek no, Oblivion jest jeszcze lepszy.
Ale tu są straszne lagi.
No, lagi są na tym, w tym trybie, ale no, jest dobrze. I kochani, na tym skończymy tą, ten odcinek, a więc no, następna walka w następnej części odcinka, więc trzymajcie się, do widzenia, cześć!
Hmm.